Po wielu latach lekceważenia odnawialnych źródeł energii w Polsce przez różne strony sporu politycznego, po wielu latach prymatu węgla, który był broniony jako status quo nienaruszalne, władze polskie orientują się, że odnawialne źródła energii będą się rozwijać tam, gdzie będą dla nich przyjazne akty prawne, tam, gdzie nie będzie blokady rozwoju, tak jak na przykład nadal utrzymuje się w lądowych farmach wiatrowych. Odpowiedzią rządu na to wyzwanie był wielki plan budowy wielkoskalowej energetyki odnawialnej państwowej, czyli w końcu pojawiły się projekty morskich farm wiatrowych, spółki państwowe zaczęły rozglądać się za projektami lądowych farm wiatrowych, same zaczęły sygnalizować, że chcą budować fotowoltaikę, ale świat nie czekał. Okazało się, że prywatni inwestorzy inwestują tam, gdzie mogą, ponieważ cena technologii odnawialnych spadła na tyle, że to po prostu się opłaca. I stąd wziął się boom fotowoltaiki, która nie jest tak ograniczona jak lądowe farmy wiatrowe i chociaż ma gorsze warunki rozwoju w Polsce niż lądowe farmy wiatrowe, to właśnie fotowoltaika wiedzie prym, kolejne gigawaty energetyki słonecznej pojawiają się w Polsce, bo nie ma ograniczeń prawnych, tymczasem są przesłanki biznesowe na czele z coraz wyższą ceną energii, bo fakt, że przespaliśmy kilka lat transformacji energetycznej pozostając przy węglu, sprawił, że koszty polityki klimatycznej spadają na nas przede wszystkim w postaci coraz wyższych cen energii, które obniżają konkurencyjność gospodarki. I z tego względu obywatele chcą obniżyć rachunki i sami budują na przykład fotowoltaikę, ale również duzi odbiorcy prądu chcą tworzyć własne źródła, czy to odnawialne, czy to niskoemisyjne, po to, żeby obniżyć sobie koszty działalności. Więc ten trend jest prawdopodobnie nie do zatrzymania i kolejne ruchy rządu to jest usuwanie zaległości z poprzednich lat, czasem w bardziej wdzięczny, czasem w mniej wdzięczny sposób, bo faktem też jest, że tak szybki rozwój odnawialnych źródeł energii destabilizuje tradycyjną, starą energetykę i krajowy system elektroenergetyczny, który też jest przestarzały. Więc trzeba pogodzić rozwój odnawialnych źródeł z koniecznością stabilizacji sieci, która zdestabilizowana przestanie dostarczać energię elektryczną. Odnawialne źródła energii będą się rozwijać niezależnie od planu centralnego ustalonego w Warszawie, ponieważ nie wszystko zależy od spółek Skarbu Państwa i jest coraz więcej podmiotów prywatnych, które sięgają po odnawialne źródła i one prędzej czy później zaczną dostarczać także energię do sieci. Więc rozwiązania doraźne to jest ograniczanie dostępu do sieci, ograniczanie upustów dla fotowoltaiki po to, żeby spowolnić rozwój, na który nie ma na razie skutecznej odpowiedzi systemowej. Taką odpowiedzią byłaby reforma energetyki, w tym inwestycje w sieci przesyłowe. Nie ma odwrotu od tych inwestycji i można tutaj sięgnąć po różne formy dofinansowania unijnego, także w ramach Krajowego Planu Odbudowy można zapisać takie projekty i część takich projektów tam się znajduje.
I to jest kwestia dobrego planowania i uwzględnienia tej nowej rzeczywistości w polityce energetycznej Polski do 2040 roku. Ona ma być aktualizowana dopiero w 2023 roku, tymczasem już teraz w 2021 roku jest przestarzała. Warto uwzględnić właśnie tę odnawialną nową rzeczywistość także w tym dokumencie, żebyśmy rozmawiali o faktach, a nie o stanie gry, który przestał istnieć kilka lat temu.